Witam serdecznie na kanale Moje EDC. Dzisiaj zapraszam do odpakowania tego oto multitoola, który ma jakąś tam szansę i mam nadzieję, że mu się to uda zastąpić mi nieprodukowanego już od jakiegoś czasu Leathermana Squirta. Nie przeciągając, mamy tutaj multitool, o, jakie oznaczenia, zasady bezpieczeństwa i użytkowania, o proszę. Kurczę, już nawet naklejam na pudełka teraz takie rzeczy. No niestety tu powiem szczerze, tak trochę słabo, bo trochę to niszczy jednak pudełko, ta naklejka, tym bardziej, że ona jest od frontu, a nie od tyłu. Już jak już to lepiej byłoby to zrobić od tyłu, ale dobra, pudełko to tylko pudełko. Generalnie jest to taki mini tool, mikro tool, chyba bardziej mini to pasuje, od firmy Olife, jejku, Olight, sorry. A konkretnie chodzi tutaj o Oknife i tu jest dokładnie nazwa Otacle P1, czyli tam, gdzie Amerykanie stwierdzili, że już nie będą robić, no to Chińczycy powiedzieli, że a my w takim razie ludziom damy coś tego typu. No i wypuścili całkiem niedawno, dobra, czego mam nóż? Całkiem niedawno wypuścili właśnie ten model od Olighta, Oknife'a, no wiadomo, jest jeden i ten sam właściciel. I tak oto prezentuje się ich Multitool, mini Multitool, bo mikro to chyba będzie za dużo powiedziane jednak. Fajne jest to, że minimalistyczne oznaczenia na budowie. Tu mamy tylko Otacle, czyli model i P1, dalsza nazwa modelu. Niestety nie mam Squirta, <laughs> żeby porównać go dla Was wielkościowo, ale z tego co widziałem, jak inni na YouTubach porównywali, to jest on trochę większy, minimalnie większy pod względem przynajmniej długości i to w sumie widać nawet teraz, pamiętając jeszcze mojego Squirta PS4, to widzę, że jest faktycznie trochę większy. Podobnie jak w Squircie, dostęp do wszystkich narzędzi jest z zewnątrz, bez potrzeby otwierania ramion kombinerek. Tutaj mamy pierwsze narzędzie, głownia. Niestety oczywiście się nie przygotowałem, ale zaraz mamy. Może to zobaczmy w takim razie, jak z tym sobie poradzi. No bardzo ładnie. Dobre cięcie. Dobrze, no to myślę, że test ostrości możemy uznać za zaliczony.
Zobaczmy, co tu mam jeszcze z drugiej strony. Tutaj jest taki zestaw, czyli znaczy to na pewno jest tak, otwieracz do puszek. Moim zdaniem coraz mniej potrzebne narzędzia, ale dobra. I otwieracz do butelek w jednym. Czy tutaj byłby to jakiś płaski śrubokręt? Raczej chyba nie, chociaż może na upartego dałoby radę. Ale raczej nie wygląda to na dedykowane narzędzie do tego. Tutaj widzę, już mamy chyba dwa śrubokręty. Tak, to jest podobnie jak w Squircie. Tutaj mamy takie płaskie, czy tam 2,5D może to by było. No, jednak płaski, bo jednak 2D. Phillips, czyli krzyżak. O, dosyć mocna blokada. To na pewno będzie na plus. I tutaj mamy płaski. Chyba tutaj z tego co widzę, patrzę na końcówkę, nie na grubość tej blachy, to będzie to też z funkcją łomu, czyli można to tutaj użyć do podważania. Bardzo fajnie. No i płaski na pewno mniejszy. Przynajmniej ta końcówka jest mniejsza niż w Squircie, z tego co pamiętam. Tu jeszcze, a tu są jeszcze nożyczki. No nie, moim zdaniem gdzie tu się nie może być mini tula bez nożyczek. Okej. No, szczerze wygodne, sprężynka całkiem fajnie chodzi. Tutaj jakiś luzu praktycznie nie ma. Zobaczmy jeszcze w takim razie, ale wymęczę dzisiaj to opakowanie. No i to macza. Teraz tną całkiem dobrze. Teraz grubszy element. Znaczy na pewno ich wadą jest w pewnym stopniu to, że są króciutkie. Ale to wiadomo, małe narzędzie to... Czyli czy ja będę w stanie się tam przebić? O. Ale radzą sobie tutaj z folią bąbelkową i dwoma kartkami z przodu i z tyłu, więc jeśli chodzi o to, to myślę, że też będą się dobrze na co dzień spisywać. Dobra, no i teraz otwórzmy sobie kombinerki. Kombinerki sprężynujące. To jest bardzo dobre, bo to akurat przy tak małych tulach, znaczy generalnie jakoś w tulach bardziej mi się, multitoolach bardziej mi się podoba, kiedy kombinerki są sprężynujące. Więc to na pewno jest na plus dla niego, że taką funkcję ma. I co ciekawe, ta sprężyna, na przykład w przeciwieństwie do Squirta, gdzie ta sprężyna była widoczna tutaj na zewnątrz, było takie odpowiednio wygięte kawał blachy. Tutaj to wszystko jest w środku i no, muszę przyznać, chodzi to bardzo fajnie. Zobaczmy, gdzie to moje opakowanie. Chodź, to jeszcze nie skończyliśmy z tobą.
Okej. No, przycinak tnie. Sprawdźmy jeszcze sobie. O, kurczę, luzów tu nie ma. Tu jest, że trochę smaru wychodzi, ale dobra, to się wyrobi, to wyjdzie. Co ma wyjść? Kurczę, tu nie ma praktycznie żadnego luzu. <laughs> Minimalny, taki, że prawie żaden. Zobaczmy na... Tu jest, widzę, trochę krzywo. O, tu jednak nie jest idealnie, jest trochę krzywo. Ale generalnie pierwsze wrażenie jest jak najbardziej, jak najbardziej pozytywne. Złóżmy to sobie. Fajnie się otwierają z takim wyraźnym, mocnym kliknięciem i zablokowaniem tych ramion. No i też zamknięcie też jest takie dosyć... Zresztą myślę, że to słychać. I nawet na nagraniu, może nie będę teraz nic mówił. Myślę, że to słychać wyraźnie, że tutaj jest dosyć mocno to wszystko. Tu są jeszcze jakieś... A, tak, tak, faktycznie. Gdzieś widziałem na internetach, że... O, ała. To się wyciąga, żeby sobie... O, tu mamy taki szpikulec do wyciągania kart SIM z telefonów. Nie wiem, czy do czegoś innego to się może przydać. No, myślę, że zawsze jakieś awaryjna sytuacja, coś będzie ten, to taki szpikulec mamy. I tutaj chyba, jeśli dobrze pamiętam, coś tu widzę, wystaje, tak, jest kółko, żeby sobie przytroczyć to jakąś linką gdzieś tam do czegoś. Generalnie ja tych rzeczy nie używam w żadnych swoich multitoolach, więc i tutaj to będzie raczej funkcja przeze mnie nie wykorzystywana. Ale muszę przyznać, że blokada jest dosyć mocna, jeśli chodzi o to pierwsze złamanie i to jest na pewno też bardzo dobre. W porządku. Tyle jeśli chodzi o odpakowanie. Przypomnę, Oknife Otacle P1, czyli możliwy następca, zastępca Leathermana Squirta, czyli mojego przez wiele, wiele lat ulubionego i noszonego codziennie multitoola. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Oczywiście za jakiś czas będzie recenzja, tak więc spodziewajcie się moich wrażeń. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.